Od kilku miesięcy działa spółka akcyjna Diora. Wypuszczono dwadzieścia sześć tysięcy akcji. Udziałowcami są Skarb Państwa, pracownicy Diory oraz akcjonariusze spoza zakładu. Od kilku dni spółce przyszło działać w zupełnie odmiennych warunkach. Dla Diory program Balcerowicza to szansa czy zagrożenia?
Panie redaktorze, program pana wicepremiera Balcerowicza jest jedynym, który można zrealizować. Jak wiadomo, już dawno mówiono o tym, że zły pieniądz psuje narody, dobry pieniądz buduje narody. Natomiast ten program jest oczywiście dla mentalności obecnie obowiązującej czy obecnie istniejącej w Polsce wielkim zagrożeniem. Dla Diory jest to wielka szansa, ale jednocześnie i zagrożenie, dlatego że przecież zmieni się rynek, że w międzyczasie mogą być kłopoty z dostawami ze względu na kondycję naszych dostawców, że y, zmienią się warunki eksportu i importu. To są dla nas szanse, ale też i zagrożenia, jeśli chodzi o skierowanie strumienia pieniądza na rynek, bo przecież niewątpliwie pierwszą potrzebą jest, powiedzmy, ubranie, a nie y, sprzęt.